Jest i ona, królowa szos. A tu jest król szos. Zamknąłem drzwi, co prawda. Pyku. Nie zamknąłem drzwi, ale jedziemy dalej. A więc witam Was w kolejnym filmie. Filmie promocyjnym, można powiedzieć. Jest dzisiaj... Który dzisiaj jest, ty? 27... Co? No nie, nie 27 stycznia, na pewno nie. Jest dzisiaj 2 luty. Drugi albo trzeci. No nieważne. Nieważne, na pewno jest luty. Ja jestem na wolnym. Dzisiaj jest poniedziałek, jestem jeszcze na wolnym od piątku. Jadę w środę. Planowo powinienem jechać jutro, ale z racji tego, że moje autko jest na serwisie, ponieważ zauważyłem, że podczas jazdy pod dużym obciążeniem turbina coś dziwnie pracuje, bądź coś związanego z turbiną. W każdym bądź razie jak się załącza turbina, to słychać dziwny gwizd. To nie jest gwizd turbiny, świst turbiny, tak jak powinno być, tylko po prostu to jest pisk. To jest jeden wielki pisk. I nie wiem, czy jakiś jest przedmuch, jakaś nieszczelność, czy może sama turbina ma problemy. W każdym bądź razie zgłosiłem i po prostu auto poszło na serwis. Film promocyjny z firmy Navitel, w którą w sumie chciałem trochę przeprosić za to, bo powinienem to wsadzić dawno temu. Pamiętacie, jak dostałem dwie rzeczy do testu, czyli nawigację, tableta z funkcją nawigacji oraz co? Oraz wideorejestrator. I dostałem, potem dosłali mi jeszcze ładowarkę. Ładowarkę, którą mam tutaj. No wyłaź, wyłaź. Wyłaź, wyłaź. Navitel. Jest ładowareczka Navitela, taka zielona. Dostałem ją nieco później niż tamte przedmioty. No, a że w tamtym okresie zmieniałem pracę, było trochę nerwów, było trochę, że tak powiem, nerwówki. No to ten materiał na temat tej ładowareczki mi się zagubił. Na pewno go nie wstawiłem, więc trochę dałem ciała. Dlatego wstawiam go teraz. Nie będę się rozgadywał na ten temat, ponieważ to jest ładowarka. To jest jedna rzecz, która ma, zobaczcie jakie wymiary, i jej zadaniem jest głównie ładować. Tak? Ładować urządzenia przez port USB. Jest ona ładowarką samochodową, jak to wiadomo. Dlatego chciałem wam trochę o niej opowiedzieć i streszczając się w paru minutach, ponieważ, no mówię, no nie ma się rozgadywać i wow, zielona, czy coś w tym stylu. Po prostu powiedzieć, jak mi się sprawdza, bo długo ją już użytkuję i czy jestem z niej zadowolony. I tyle w sumie. No, ja sobie stoję tutaj <laughs> o, no, w bramie, nie powinienem tu stać w sumie. Moja była firma! Akurat tu przejeżdżałem, więc zatrzymam się, nagram.
Kappa. Chłopaki się ładują, tego znam. Tego nie znam. Więc pozdrawiam chłopaków. Ten akurat to nie jest typowo tam, gdzie ja jeździłem, tylko jest podwykonawcą jeszcze większym, ale nie o tym. Nie o tym, nie o tym. Także tak. Tu trzymam tą ładowareczkę, pyku, cyku, myku. Zapinamy. Tak ona wygląda. To jest ta ładowareczka. Piękna, cudowna. Navitel. Tutaj możecie sobie spojrzeć, jak to z tyłu wygląda, przeczytać, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Pardon. Nie tą stroną. No, Maciuś. O. Wziąć sobie może zatrzymać film. Ładowarka wygląda i jest solidna. Wygląda na solidną i rzeczywiście jest solidna, ponieważ jest jakby... Nie wiem, czy to nie słychać. Nie wiem, z jakiego tworzywa, ale jest metalopodobne. Tak przynajmniej odczuwam w ręku. Jest takie, no naprawdę jest dość ciężka. Dość sporawa nawet. Ja miałem taką jedną miałem taką tutaj w Passacie. O, że jak ją włożyłem, to to mi się zamykało. A tą jak włożę, to mi się nie zamyka. Ale jest bardzo fajna, ponieważ korzystam z niej dużo. I w Scanii, i w Passacie, ponieważ ona ma dwa wejścia. Ma dwa wejścia, ma dwa porty. I to naprawdę robi robotę, bo mam dwa telefony, mam służbowy, mam prywatny. I nie zajmuję sobie dwóch gniazdek po prostu, a gniazdek brakuje mi w Scanie. Mam i tabliczki, i pod zapachy podświetlenia, i jeżeli potrzeba, to pod Belgusa, więc zaoszczędzamy dwa w jednym, czyli zajmuję jedno gniazdko, a ładuję dwa urządzenia. Co tu dalej? Jest taka metalowa, tutaj to rozkręcałem generalnie. Myślałem, że tam jest bezpiecznik. Zazwyczaj tam w tych miejscach są bezpieczniki. Tu jest jakaś sprężynka. O, tak to wygląda po odkręceniu. Cyk. Tu jest jakaś sprężynka. Tu jest jakaś sprężynka, więc tak to wygląda po odkręceniu, po demontażu i to wszystko, co możemy z tą ładowarką zrobić. Wsadzamy do gniazdeczka i ona też jest również podświetlana. Czekajcie, zgaszę światło. Takie światełko orientacyjne, co aby trafić do dziury po ciemku, także elegancko świeci, nie razi. Także jest, no powiem wam szczerze, że fajnie to wygląda. Załączymy, bo trochę zimno.
Swoje zadanie spełnia, czyli jej zadaniem jest się nie psuć <laughs> i ładować telefon. I ładować w tym przypadku dwa telefony. Także no myślę, że z tych trzech produktów, tak szczerze mówiąc, bo ja tutaj nie jestem od tego, żeby wciskać wam jakiekolwiek bajki, podjąłem się testów tych produktów i z tych trzech produktów, które dostałem, dwa są udane w sumie. Czyli wideorejestrator jest miód malinka, naprawdę fajna, przydatna rzecz, na kraju się bardzo przydawał. I teraz na międzynarodówce muszę sobie gdzieś zamontować w skanie, bo tak mam go montować, a tak jakoś mi brakuje czasu zawsze. I chyba nawet w tej trasie sobie go zamontuję, bo cały czas go wożę ze sobą w kartonie. Stałem, no i z tabletu jestem trochę mniej zadowolony, ponieważ no tablet, no, że tak powiem, z funkcją nawigacji, bo to jest jego główna rola, po kraju nie sprawdzał się zbytnio na dużym aucie. Jakoś tak powiem wam szczerze, że mało która nawigacja sprawdza się na kraju i naprawdę to jest bardzo trudno ogarnąć, że tak powiem, nawigację na kraj, na ciężarówki. Jeździłem na Aygo na kraju i Aygo jest naprawdę chyba no, najlepiej się sprawdza. Nie wiem, czemu ja mam takie odczucia. No Navitel no trochę ciała dawał na kraju. Nie wiem jak na Europie. Musiałem go odpalić i sprawdzić, jak zachowuje się na Europie. I też w tej trasie zamierzam to zrobić.